Siema widzowie, witam w kolejnym odcinku Star Wars Jedi Survivor. Moi drodzy, jesteśmy w świątyni Jedi czy jakimś innym świątyniopodobnym miejscu. No i co, mamy przed sobą jakieś zagadki aktualnie, więc rozwiążmy je sobie. Musimy dostać się chyba przez cały czas, moi drodzy, do tego całego węzła, tak mi się wydaje. Główny cel, dotrzeć do leśnego węzła, dokładnie. Nie wiem, czym jest leśny węzeł, ale no będziemy sobie to, moi drodzy, wszystko dowiadywać się tego. Tu muszę puścić to i mamy most. I teraz chyba, jeżeli pchnę to, będę mógł przepchnąć. Most pojawi się tutaj. Ekstra, moi drodzy, wspaniale. Możemy iść sobie dalej w takim razie. A i tutaj są nawet takie pokazane ścieżeczki, gdzie ten most może się tworzyć. Okej, tylko co teraz? Przyszedłem tutaj i co mam teraz tu zrobić? Mogę to przyciągnąć do siebie? Nie mogę. Chyba że... Okej, to muszę wezwać tutaj, tak mi się wydaje. <clears throat> Okej, dawaj na górę. Windą. O, to nie działa, ale... Muszę skądś wziąć drugą kulkę, ale jeszcze nie wiem skąd. O, to może przyciągnę do siebie. Ale raczej nic mi to nie da, moi drodzy. No właśnie. Jak mam tam pójść? Co teraz? O. Z tym raczej nic nie zrobię. Po co jest ta winda w ogóle? Mapa też za bardzo nic nie mówi, co i jak. Trochę się przebiegłem tutaj, z tego co widać. Tutaj jest jakaś ściana jeszcze. To może jednak niekoniecznie musiałem przyjść najpierw tutaj. Może jednak faktycznie cofnijmy się, spróbujmy pobiec po ścianie, bo tutaj na mapie widziałem, że jest taka opcja. Dobra, to jeszcze raz. Tutaj. Jeszcze raz się wybiję do góry może. Tak dla pewności, wiecie o co chodzi, widzowie. Dobra, pyk. O! Udało się na farcie, ale się udało na szczęście. Okej, co mogę zrobić z tym? Muszę wszystko dotknąć najpierw. O, to pojedzie w górę. Tam coś jest też do zebrania ciekawego. Może jakieś echo. O, i co teraz? Gdzie mam teraz iść? Tam mam skoczyć? O, no to miałoby sens w jakimś stopniu. Tylko nie wiem, czy jestem w stanie tam doskoczyć w ogóle. Nie, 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 w drugą stronę. Chciałbym, żeby ta platforma zjechała. Dobra, i co teraz? Z tym może mam pojechać na górę. Muszę teraz przyciągnąć do siebie, ekstra. Okej, i jestem w jakim miejscu? W jakimś innym niż przed chwilą, gdzieś wyżej. Tutaj nigdzie nie pójdę. Chyba, moi drodzy, bo chciałbym jeszcze pójść po to echo. Ale tam musiałbym jakoś dziwnie skakać, coś jeszcze robić. O.
No dobra, dobra. Tam jest jakieś w ogóle zablokowane przejście tutaj po lewej, więc też średnio. Chyba że mogę to po prostu pchnąć. Oj, skrzynka tu jest. Dobra, czyli warto jednak tutaj przyjść. Może jednak coś pokminimy bardziej, moi drodzy. O, bo stąd gdzie mnie prowadzi? Tutaj, nie wiem, mógłbym stworzyć most. Może po ścianie znowu mam przebiec? No dość to zagmatwane, moi drodzy. Bardzo to zagmatwane. Tu coś jeszcze świeci. W ogóle mało jest tych kulek, których potrzebuję. Dobra, spróbujmy przejść tutaj na dół. Okej, to się udało. Tutaj jeszcze mogę też przebiec po ścianie. Dobra, chodźmy tutaj. Teraz uwaga, combo Jedi, moi drodzy. Hop, dawaj, udało się. Dobre, dobrze, odbijamy się od ściany, fajnie, fajnie. Tu na dół mogę zejść, to zgarnąć, ale czy jak spadnę w dół, to nie umrę? Dobra, no spróbujmy. Hop. O, super. <laughs> Jeszcze raz może, moi drodzy, jeszcze raz, tak dla pewności. Dobra, nie rób... O. Dobra, udało się, moi drodzy, fajnie. <laughs> Trochę poskakaliśmy, oszukaliśmy system.
Ślepy zaułek? O co tu w ogóle chodzi? Dobra, rozgryzę to.
Tylko czy teraz będziemy mieli jak wrócić? Ślepy zaułek, baza danych. A, Padawan próbuje rozwiązać zagadkę i chwilowo staje się sfrustrowany. O, to chyba o mnie. <laughs> Dobra, no chodźmy tu, może spróbujemy faktycznie. Nie, po tej ścianie nie poskaczę. Uff, dobrze, zrespiłem się na górze. To w jakim miejscu w ogóle? O, tu jeszcze jest jakieś echo do zebrania. Dobra, to zbieram wszystko, póki mogę.
Moja padawanka się niecierpliwi.
Odważny Jedi.
Czyż nie wszyscy kiedyś tacy byliśmy? Pytanie, jak sobie z tym poradzi?
No właśnie. We właściwym czasie. Billy coś tutaj jeszcze może chyba zeskanować, bo się odzywa. Dokładnie. Jakieś symbole dziwne.
Sprawdźmy to.
Tajne spotkanie, baza danych. O tym też możemy przeczytać. Napis na ścianie wydrapany niechlujnym, łatwym do złamania dziecięcym szyfrem. Zobaczymy się później tam, gdzie zawsze. Okej, okej. Czy to chyba jakaś historia po prostu młodych padawanów i ich mistrzów i tak dalej. Dobra, tutaj też coś mamy do zebrania.
Wygląda staro.
Wygląda staro.
Może Z będzie chciała na to spojrzeć.
Okej, kolejny dysk danych zebraliśmy, fajnie. Możemy wymienić na nagrodę odpowiedniego sprzedawcy. Ciekawe, jaka ta nagroda będzie. Może jakieś elementy kustomizacyjne, a może i waluta. O, chociaż póki co waluty jeszcze nie poznałem w tej grze. Chyba nie ma tutaj waluty póki co. Dobra, zejdę tutaj z powrotem. Tam coś mogę na dole zrobić, może faktycznie mam na dół iść. O, tak kręcę się trochę bez celu, moi drodzy. Okej, no ten most, co mi da ten most tutaj? No raczej nic. Wspiąć się nie wespnę. A, poczekajcie, moi drodzy, jednak... Może jednak i faktycznie ten most po drugiej stronie coś mi da. Tutaj mam ścianę do rozwalenia. <clears throat> Ale muszę się teraz cofnąć. Dobrze, już w miarę to jakoś rozkminiłem. A, dobra, wajchę pchamy do przodu.
Okej, teraz tędy mostem. Fajnie. Most z magicznej materii. To mogę już tą ścianę zniszczyć i mogę tu wskoczyć, ale to jest tylko... O Jezus, jeszcze spadłem. <laughs> Okej, ale co jest tam za tą ścianą? Tak, czy to jakiś atut, czy ulepszenie? Okej, czyli to nie jest ścieżka, moi drodzy, jakby, którą powinniśmy iść, tylko jakaś znajdźka. A nie, to kula. Dobra, to w takim razie robi się o wiele prościej. A wezmę sobie tą kulę. Gdzie mogę ją teraz wpakować? Tam na górę dam radę? Nie, tam jest trochę za wysoko. O, ale tą kulę chyba jak sobie odłożę na ziemi, to nic się z nim nie powinno stać, nie? Raczej nie, raczej ona nie wróci do swojego poprzedniego miejsca. To mogę pchnąć. Znowu biorę kulę i idę pakować ją w inne gniazdo, moi drodzy. <clears throat> To chyba na górze. I dzięki temu mamy odpowiedni most, tylko nie wiem, czy to aż tak dobrze <laughs> daje, się sprawdza, moi drodzy. Zaraz to rozkminimy. Dobra, tutaj hop. Jest most i ten most możemy jeszcze zaprowadzić w drugą stronę. A, tu się nie stworzy, bo to nie działa, no tak. Musielibyśmy to naprawić, ale nie mamy jak. Dawaj, pchnij to, Cal. Ekstra. <clears throat> Dobra, czara ognia przejechała, więc możemy biec dalej. <clears throat> Jakiś wadliwy most, kurwa, niestety. No ale trudno, zdarza się i tak. Jestem w tym samym miejscu, w którym byłem przed chwilą, tylko że normalną trasą. Okej, okej. Czyli to teraz mogę chyba, moi drodzy, opuścić. I tutaj potrzebuję kolejnej kuli. Ale czy tą kulę jestem w stanie w jakikolwiek sposób zgarnąć stamtąd? Teoretycznie powinienem być. Tu mogę sobie zejść na ten most, nawet zrobić salto Jedi. Ekstra. To rzucić na górę. Chyba. Jeżeli dobrze rozumiem, że tak to ma działać. Hop. Dobra, poczekaj kulko, chodź ze mną. Czy przez tą szczelinę ja mogę rzucić tą kulę? No nie mogę. Kurwa, no to nam trochę, moi drodzy, komplikuje sprawy. O Jezus, ale spadłem dziwnie. <laughs> Okej, co mam teraz zrobić? Nigdzie tego raczej nie zaniosę. Dobra, no może wrócimy na górę póki co jednak. <clears throat> Może stamtąd rozkminimy dalsze działania, widzowie. Co tu mam zrobić w ogóle? To muszę znowu windę przyzwać. Magicznym przyciskiem. Już nie mogę go nacisnąć mocą. Musiałem zrobić to fizycznie. Dobra, windo do góry. Skąd wziąć tą jeszcze jedną kulę? No to mi raczej... To mi zniszczy ten most, który mam aktualnie. Patrzę, z tym pojadę wyżej. O, tam coś na górze też jeszcze widzę, dostrzegłem. O. Ufa, zły przycisk. <laughs> Teraz do góry sobie pojedziemy tutaj. Co mamy z tej strony? Tu jest to przejście, gdzie nie jestem w stanie pójść, bo jest zablokowane. Tutaj też jest kula.
Czy miejsce na kulę, moi drodzy, sorry. Tak jest, to jest miejsce na kulę i to otworzy jakieś drzwi zapewne. To jest za mało kulek, których potrzebuję. Kurwa, no nie wiem, co mam zrobić. Tu nigdzie tego nie widzę. I tam też potrzebuję kulki, kurwa. Stamtąd nie jestem w stanie nawet przebiec po ścianie. Tu na dole może faktycznie muszę przejść na drugą stronę, ale czy to coś mi da? No niekoniecznie, moi drodzy, niekoniecznie. Co to takiego w ogóle? Sprzęg kul. To jest sprzęg kul. To ja mogę wejść w interakcję z tym. To co to jest za miejsce to w ogóle? Też nie jestem pewny, moi drodzy, za bardzo. To tu? Nie, to jest w ogóle gdzieś z innej strony. Nawet już to zgubiłem, to <laughs> miejsce. O, no i co teraz? Co teraz? No, spróbuję może pójść jeszcze raz tutaj, gdzie byliśmy przed chwilą. Ewidentnie muszę wziąć skądś kulkę, ale nie wiem skąd. Może jestem w stanie wrzucić ją na most, ale to trochę bez sensu. Spróbujmy jeszcze raz pójść w to miejsce. Może tutaj dowiemy się czegoś nowego. <clears throat> Może tutaj faktycznie czegoś nie zrobiłem, no ale to jest jakby... Cofnie mnie na sam początek chyba. Tutaj ewidentnie też może być most. Tam coś mam do zrobienia? Nie no, tam jest tylko ta skrzynka. O, wejście jest chyba górą. BD też żadnej wskazówki, nic nie jest w stanie mi powiedzieć. Nawet żadna podpowiedź nie chce mi się wyświetlić. Nie wiem dlaczego. Tutaj nic nie ma. Jakieś bijące światło, mistyczne, tajemnicze. To mnie średnio interesuje. Okej, trochę HP może straciłem, nie jestem pewny. Tu jest ta winda. Z tą kulą raczej nie jestem w stanie nic zrobić. Ona jest mi potrzebna. Więc jedynie mogę tylko i wyłącznie wziąć tą kulkę stamtąd. O, jestem w stanie to zrobić, dobra. No tego się nie spodziewałem, widzowie. Rozwiązanie było chyba prostsze, niż mi się wydawało. Ale się udało, dobra. Czyli to mogę teraz upuścić. To muszę przyciągnąć do siebie ekstra. I mogę wziąć kulę znowu do łapy mocą, powiedzmy. I wpakować ją tu, dzięki czemu mam most do przodu, który po echo, które już zdobyliśmy, glitchując grę. O, muszę się załapać na to. Kurwa, nie udało się. Jeszcze raz. Dawaj, ale popchnij znowu tą dźwignię. Okej, muszę być na tej platformie i dopiero wtedy popchnąć dźwignię. Dobra. Przyciągnąć do siebie. Kurwa.
Wreszcie, moi drodzy, mamy teraz dostęp na poziom, jakby do którego miałem dojść pierwotnie. I co mi to daje w tym momencie? <clears throat> Jakieś odblokowane przejście, coś takiego? Nie, tutaj jest cały czas zamknięte. Tu mam teraz jakieś przejście z tyłu, w ogóle za sobą. Ale to nie jest to przejście, którego ja potrzebuję. Teraz muszę wziąć tą kulkę i wpakować ją po drugiej stronie mostu. Nie jestem pewny, czy dam radę to zrobić w ogóle. Przez tego miejsca, tylko żeby nie spadł. <laughs> Dobra, uda się. Mamy to, moi drodzy, mamy to. Udało nam się. Tutaj coś się jeszcze otworzyło. A wajcha na kulę. Uuu. Jak to się stało w ogóle? Teraz jeżeli tutaj wrócę, co to są w ogóle za drzwi, moi drodzy? Bo też nie jestem pewny do końca. Nie wiem też skąd przyszedłem. Czy to stąd przyszedłem? Tak, chyba tak. Tak, mam tutaj windę, więc dobra, wszystko się wyjaśniło. Idziemy przed siebie. Udało się, zagadka rozwiązana. No te kule takie trochę denerwujące, irytujące. Trzeba było <laughs> się nabiegać. To jest tylko posąg. Uuu, tylko posąg. No nie, nie, nie. Co my tutaj mamy? Życie, moc, atut. Teraz się dowiemy. Bidi jak sobie usiadł obok nas. <laughs> Dobra, co tu wchłonęliśmy? Zręczność. Zdobyto nowy atut. Okej, zbadaj komnatę Wielkiej Republiki w lesie. Nowy cel, ale gdzie mam teraz iść w ogóle? No bo... Cel mam tutaj przed sobą, w tę stronę, ale jak stąd wyjść? Mam stąd wyjść tak zupełnie? Trochę bez sensu. Wyżej, niżej? Tutaj jest wejście do komnaty medytacyjnej, czyli do miejsca, w którym jesteśmy teraz. Bo ta mapa też jest taka trochę dziwna, powiem wam <laughs> szczerze, moi drodzy. No ale tutaj przyszedłem tylko i wyłącznie po atut, czy jakby coś więcej muszę tutaj jeszcze osiągnąć? Kobok. Dotrzyj do węzła leśnego. No to jestem, no. Jakby już obok praktycznie. No mapa za wiele nic nowego nam nie powie, moi drodzy. Więc wydaje mi się, że chyba możemy wrócić tam, skąd przyszliśmy. Zdobyliśmy atut, jakieś echo mocy. Nie wiem, czy echo też daje nam exp. <clears throat> Ale wróćmy, wróćmy. Zobaczymy, co się dzieje na powierzchni w takim razie, bo chyba ta komnata jest już zaliczona. Zdobyliśmy wszystko, co tam było. Rozwiązaliśmy zagadkę. <clears throat> W takim razie nawet nie wiem, dlaczego tutaj musiałem wchodzić w ogóle. Szturmowiec. O, szturmowcy się pojawili. Gdzie mam teraz iść? Gdzie ja w ogóle jestem? No tu jest wejście do komnaty, to się zgadza. I z komnaty mam gdzieś przejść?
Raczej mi się nie wydaje, raczej tam w dół gdzieś powinienem pójść. Chyba. <laughs> No tam są szturmowcy na pewno, nawet widzę gościa z tarczą, więc spoko, możemy sobie z nimi powalczyć. Ale czy tam właśnie mam jakby zmierzać docelowo? Jest tam też chyba skrzynka. Dobra, no co, no moi drodzy, no chyba skaczemy w dół po prostu i zobaczymy, czy <laughs> przeżyjemy. No nie, nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Chyba że wskoczymy na linę. Nie, lina też chyba nic mi nie da. W dół się nie huśtnę. O Jezus. W drugą stronę, w drugą stronę, Cal. Fajnie by było, jakbyśmy dali radę spaść na któregoś z tych szturmowców, no. O, jednego <laughs> udało się nawet zabić. O. No dziwne, dziwne, nie podoba mi się to. Tam jest teoretycznie zejście, więc możemy się tutaj gdzieś przehopsać. Ale czy ja tędy już nie szedłem, moi drodzy? Dobra, wykryto Jedi. No chciałem mocny atak z powietrza zrobić, nie udało się. Tego pana możemy pociachać. Okej, jeszcze pan tarczownik i gościu z pałą. Dobra, spokojnie. Okej, unik. Teraz ja atakuję, on niech blokuje. Okej, czerwony atak zatrzymany. Dobra, pchnięcie. O, unik. Y. Dobra, atak mocą. Myślałem, że jestem w stanie złamać mu tym atakiem tarczę. O, piękne, piękne parowanie. Dobra, mamy to.
Czego Imperium chce od tak zacofanej planety jak Kobo?
<clears throat> Koboch. Nie Skaboch, tylko Koboch. Sorry, moi drodzy, jeżeli się pomyliłem. Krótkie włosy dla Cala odblokowane. Fajnie.
Co to, mały?
<clears throat> Co takiego? Najkrótsza słomka, okej, czyli w coś tutaj chyba musieli grać. O, gdzie teraz? Ze skrzynki zdobyliśmy krótkie włosy, to też spoko. Co i chyba musimy iść, tak jest, chyba tędy, po prostu trochę niżej jeszcze. I tą ścieżką, tak mi się przynajmniej wydaje. Nic po drodze raczej do zeskanowania i zdobycia już nie ma i mamy kolejnego wielkiego potwora. Pytanie tylko, czy to jest to boss, czy o co tu chodzi? O, czy jest w ogóle to jakoś przejście? To jest to cała, moi drodzy, komnata na dole. Dobra, cześć panie Triceratopsie. Po raz kolejny. Stymów mam aż 4, więc git. Nie muszę się martwić. Dobra, nie mogę zrobić uniku. A, chciałem powiedzieć, że nie muszę się martwić o zdrowie. Okej, pyk.
Pomocy, proszę!
Pomocy, proszę, tak jest. Mogę coś zrobić w ogóle z tym? Dobra, rzucę w niego kamieniem, <laughs> chociaż jak to przedtem, to się nic w sumie nie dzieje, tylko fajnie sobie spadają kamienie, więc bez sensu w ogóle się tym zajmować. Dobra, unik, odpalam pojedyncze ostrze. I muszę jakoś tego gościa, no, zakończyć. Bez niestety finishera, no ale się udało, udało, udało. A co tu jeszcze mogę zrobić? To mogę wyciągnąć, nie wiadomo po co. Dobra, dawaj do góry, Cal, szybko. A, czyli w ten sposób muszę podziałać. Jakbym tylko miał możliwość zatrzymywania czasu, to by było ekstra. Dobra. Muszę przyciągnąć. No nie jestem w stanie tego zrobić aktualnie. Przetnij, no ale jakby przecięcie tego nic mi nie da. A jeszcze raz spróbuję wyciągnąć ten kamień.
Nie mogę go zatrzymać w jednym miejscu. Dobra, teraz. Udało się. Nie było to aż takie trudne, moi drodzy. Wystarczyło troszeczkę dobrej koordynacji. Teraz po ścianie muszę się przebiec. Easy. Dobra, mamy to. Przejście w dolinie ukończone. Mam nadzieję, że zaraz po drodze będzie punkt medytacji, żebyśmy mogli zapisać grę.
Nie mam pojęcia, co to jest, ale na pewno nie wygląda bezpiecznie.
Jezus, co to takiego? Co za muchy? Uuu, aż ciężko oddychać.
Aż ciężko oddychać.
No, ewidentnie mnie to bije. Tutaj jakiś trooper nie żyje. Co to takiego w ogóle? Co mnie atakuje? Jezus. <laughs> Okej, to jakieś budowle tajemnicze. Coś tu mogłem jeszcze zrobić, ale tylko chyba się wspiąć. Fajne w ogóle akrobacje można robić, cofając się w skoku. O Jezus, zabijają mnie te muchy, ej! Gdzie jestem? Tutaj na górze, czyli muszę iść w tę stronę. Okej. Jak mam się pozbyć tych much, kurwa, moi drodzy? O, miecz mam odpalić? No nie jestem w stanie nawet miecza odpalić. Może teraz? Nie, te muchy, mimo tego, że mam odpalony miecz, i tak mnie zabijają. To jak mam przejść tam w takim razie? To całe pole ich. Okej, no nie wygląda to zbyt bezpiecznie, moi drodzy. Tutaj muszę przeskoczyć. A, nawet po suficie się jestem w stanie wdrapać. Tutaj chyba mam priorytet do zdobycia. Dobra, tutaj na górę. Ekstra.
Może Zee powie nam o tym coś więcej.
Miejmy nadzieję, że Zee powie nam o tym coś więcej, chociaż są dyski danych. Okej, teraz tutaj zeskocz na ścianę, dawaj. Hop, udało się. Okej, gdzie mam teraz iść? Cały czas przed siebie. No mam nadzieję, że nie spadnę od tych much tylko przypadkiem. Okej, tak miało być na szczęście. Nic złego się nie wydarzyło. Mogę zeskanować te muchy.
Myślisz, że ta substancja ma coś wspólnego z węzłem?
A, to substancja, sorry. Pył z Koboh. Myślę, że to muchy. A, materia, którą można znaleźć tylko w tej części galaktyki. A bez odpowiedniej analizy pierwiastki tworzące tę lotną substancję pozostaną owiane tajemnicą. Okej, czyli musimy tego omijać. Nie wiemy, co to jest i jak działa, ale wiemy, że nas zabija. Spoko. Tutaj po ścianie znowu bieg. Easy. Dobra, na szczęście nie spadłem w te substancje. <clears throat> Dwa muchy.
A więc to jest dzieło Santari Khri.
<laughs> Przeciwnicy? Nie, nie, nie.
Jeśli reszta opowieści Zee jest prawdziwa, klucz do Tanaloru powinien tu gdzieś być.
O, jest i to miejsce, moi drodzy. Klucz do Tanaloru. Okej. Biegają też jakieś potworki sobie dookoła. Tu już widzę, że jakąś linę możemy nawet puścić. Czy te potwory nie umrą, jak będą tak sobie biegać w tej substancji? Ewidentnie ich ona nie rusza. No zdarza się. <laughs> Tylko my jesteśmy jacyś, moi drodzy, nieodporni na to. Leśny węzeł. Punkt medytacji odblokowany. Zróbmy sobie od razu odpoczynek. A jeszcze trochę nam brakuje do jednego punkcika. No i mamy to. Mamy przed sobą wielki zamek.
Węzeł łączy się z tą centralną wieżą.
Węzeł. <laughs> Przepraszam, węzeł.
Może tam znajdziemy jakieś odpowiedzi.
No miejmy nadzieję, że w tym miejscu właśnie dowiemy się czegoś interesującego, moi drodzy. Przebyliśmy już kolejny kawałek drogi, więc to mi się podoba. Jesteśmy coraz bliżej tego węzła, tej wieży.
Tego nie da się przeciąć.
Czego się nie da przeciąć? Bariera z Koboh.
Nieprzenikniona bariera z silnie namagnesowanej materii przypominającej pył. Ta konstrukcja jest odporna na zwykłe działania, a nawet cięcia mieczem świetlnym. No to nie za fajnie, nie za fajnie, moi drodzy. <clears throat> Okej, gdzie mogę tu iść? Mam też stół warsztatowy, więc może na koniec odcinka pobawimy się trochę w kustomizację.
To równie dobry moment na modyfikację jak każdy inny.
A wreszcie mamy na to czas. Oprócz Bidiego, nie mogę Bidiego tutaj skustomizować niestety. A tu mam ton emiter cierpliwość. Więcej emiterów nie mam, tylko taki bohater rebelii. No, nie podoba mi się za bardzo. Ten emiter, który mam teraz, jest spoko. Aktywator? Nie, co takiego w ogóle jest? Aktywator, się zgadza. Ten Jaro Tapal, no nie mam za bardzo chyba części do miecza świetnego. Ostatnio też jakoś całkiem niedawno go customizowaliśmy, ale póki co nic, żadnych ciekawych elementów dać nie możemy. To jest całkiem... Z tej strony wygląda trochę inaczej niż z tamtej, ale nie podoba mi się aż tak, jak mógłby mi się podobać. No to też mogę dać taki sam emiter, jak mam z przodu.
No dobra.
Wygląda teraz praktycznie tak samo. <laughs> Ewentualnie mogę mu jeszcze zmienić, moi drodzy, kolory, bo w sumie to też jest dość <clears throat> ciekawy aspekt, bo te kolory można tak łączyć i miksować, że no naprawdę ciężko się w tym połapać. Może jakiś srebrny, lekki metal to się chyba nazywa, nie? Tak, lekki metal. Dobra, otwórzmy, zobaczmy, jak to działa. Możemy wybrać sobie główny kolor tego i materiał. Dunium, durastal, szczotkowana. Durastal, co to jest durastal? Stop metali, stop srebra, taki błyszczący, trochę benzynkowy, całkiem spoko. Połysk nawet możemy mu nadać. No weźmy może tą stal nierdzewną. Wygląda całkiem spoko. Okej. I połysk. Zjedźmy do zera, zobaczmy jaka jest różnica. No trochę jest ta różnica faktycznie, więc dajmy sobie połysk powiedzmy 80%. Okej, co możemy zrobić dalej? Podgląd, pomoc, sterowanie, zastosuj. Drugorzędny. O, i co się zmienia w drugorzędnym? Tutaj takie elementy tego aktywatora i tak dalej. A dajmy sobie może jakiś taki brązowy, złoty, niech będzie złoty w sumie. Połysk 100%, czemu nie? I akcent. O Jezu, tutaj można tak, moi drodzy, miksować to wszystko. Naprawdę, może taki niebieski sobie dam akcent. Może taki zielony, biały Jedi, kremowy Jedi, albo jasno-brązowy, limonkowy, niebieski. No dajmy tego białego, no. Albo kremowego. Jakoś tak lepiej się wpasuje w ten miecz. Jeszcze chwyt możemy zmienić. Chwyt akurat jest dobry, taki metal początkowy, ciemne żelazo. No on jest w porządku. I jeszcze stan. Stary, wiekowy, wysłużony. No może sobie tak zostawmy ten stary albo wysłużony. A niech będzie trochę bardziej błyszczący.
Gotowe.
Gotowy. Możemy jeszcze sobie zmienić ostrze nawet. Tak, żeby pobiegać sobie chwilę z innym. Teraz mamy żółte, może weźmy sobie jakiś inny.
Możemy wziąć zielony.
To mi zdecydowanie odpowiada.
Później tak zmienimy za jakiś czas, moi drodzy, nie ma żadnego problemu. Możemy też zmienić postawy. Dużo się bujam ostatnio cały czas z tym pojedynczym mieczem i on jest całkiem spoko, dlatego zamiast podwójnego ostrza wezmę sobie podwójny chwyt, tak żeby sobie chwilę z nim pobiegać. Teraz zielony miecz świetlny, fajnie wygląda, podwójny, ekstra. Fajnie, jakoś w tej części chyba lepiej zielony kolor lepiej wygląda niż w poprzedniej. Takie mam przynajmniej odczucia. No ale nic, moi drodzy, no trochę sobie zmieniliśmy miecz. Na wstępie następnego odcinka zajmiemy się trochę wyglądem Cala, a tymczasem, moi drodzy, ja uciekam, kończymy ten odcinek. Zajmiemy się eksploracją tej wieży, w ogóle ścieżką do niej w następnym odcinku. <clears throat> No i co, moi drodzy, widzimy się w następnym odcinku. Ja uciekam, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, że wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć, pa pa.